Na kanale film z trybu Box PvP na Minestar nie pojawił się od 2 miesięcy, a więc postanowiłem wrócić na ten tryb, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak otwierałem lucky bloki i klucze, jak zabijałem graczy i jak w najdziwniejszy sposób zdobyłem jedną z najdroższych eventówek na tym trybie. Ale jako możecie się zapytać, oglądajcie odcinek do końca, aby się przekonać, a jak chcecie wygrać stack odłamków, bo jeden losuje co 100 lajków, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie swój nick w komentarzu. Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj jesteśmy oczywiście na minestar.pl na trybie Box PvP. No i jak od razu mogliście pomyśleć, no odcinka z boxa naprawdę nie było bardzo długo, a ja jestem bardzo wystakowany i już wam mówię dlaczego. Nagrałem wcześniej odcinek, jak otwierałem skrzynki, kopałem i stakowałem się, ale niestety nagranie źle się nagrało, po prostu nie przechwytywało ekranu i tylko przechwytywało dźwięk, więc po prostu nagrywam teraz dla was film i pokażę wam, jakie mocne hity daje full najlepszym secie, który mi daje Strędza 1 z różdżką, z torbą, z lasem, klątwą, z kozą, ze wszystkimi Ewę i jak teraz fajnie się gra na boksie, bo są mega giga mocne hity. Jeśli chcecie więcej odcinków i live'ów z boksa, to oczywiście napiszcie w komentarzu, że chcecie, zostawcie lajka, suba z dzwonem. Jeśli zobaczę pozytywny odbiór, no to pewnie będzie więcej odcinków, a my chyba lecimy od razu na klepę. Dobra, widzę, zauważyłem tutaj już paru graczy, no i widzę tutaj jakieś ofiary. To jest szukam jakiegoś najlepszego, który ma najwięcej gwiazdek, tutaj jakiegoś gracza z klanu Zamek i bijemy go sobie i zobaczymy, czy on odda itemki, tylko oni go tutaj jakoś dziwnie łebują, więc musimy na spokojnie tutaj spróbować kogoś zabić. Tutaj gracze przeszli i chłop ode mnie nie wyrabia i na parę hitów pada, widzowie. Po pierwszym totemie chłop nam oczywiście oddał. Jak widzieliście, no po prostu nie da się ode mnie wyrobić, bo po prostu zbijam totem na jednego hita. Dam tutaj jeszcze temu typowi klątwę górnika. Zobaczymy, czy on się zaraz tutaj wywali. Oby on tutaj padł. Dobra, widzę, biję tutaj jakiegoś gracza, dałem mu lasso, co najlepsze, wejdę z nim od razu do emeraldów, mam nadzieję, że uda mi się go zabić. Wciągnąłem go sobie teraz tutaj i spróbujemy go oczywiście zabić. Mam nadzieję, że chłop nie wyrobi po różdżce. Nie, niestety oczywiście dał radę zjeść koksa. Musimy go tutaj ostrożnie bić, bo od razu nam kolejni ludzie wchodzą na plecy. Dobra, widzę, postawiłem sobie tutaj banery i mam nadzieję, że uda nam się go zabić, no bo jest to jakiś totalny free kill, tylko po prostu bije go nam tutaj jakiś jeszcze inny typ, ale zabiję, widzę, od razu kolejnego typa. No jak widzicie, jest totalna dominacja, jak mam takie itemy. Ja po prostu jestem królem box PvP. Początek odcinka, a ja już zabiłem dwie osoby. No widzicie, jest totalna dominacja. Krzysimir jak zwykle dominuje i zobaczymy, co tutaj z nich mamy w torbie i jakieś parę części, więc no nie za dobry drop z tych graczy. Jak też widzicie, no niestety nie mam teksturpaka na miecze, bo ponieważ ostatnio zostały dodane nowe sety, a nikt mi nie zrobił teksturpaka, więc pewnie niedługo to dopiero ogarniemy, ale teraz nie ma co o tym gadać, ponieważ oddaję tutaj jakiś typ itemki i się wywala. Zobaczymy, czy on padnie, bo chłop dostaje ostro po totemach. Każdy kryt, widzę, to jest dla niego totem, więc on powinien paść od nas, tylko zobaczymy, czy sobie na luzie wyrobi, czy od nas padnie. Dobra, widzę, tamten ziomek, co nie wyrabiał, od nas niestety odleciał, ale ja w człowieku nawet nie muszę krytować, a typy nie wyrabiają. No to jest coś pięknego, jakie teraz mocne są hity.
Po prostu zobaczcie, jak typy oddają itemki, no ten typ się zaraz wywali, a chłop ma 130 gwiazdek, on prawie oddał, tylko nam tam troszkę odleciał bez totemu. Idziemy, widzę, zresetować eventówki i lecimy dalej na klepę, no bo teraz jest taka przyjemna bitka na takich hitach, że po prostu wróciłem po tej przerwie i aż chce mi się grać. Dobra, widzowie, tutaj są gracze oczywiście z mojego klanu, ale widzę też tutaj jakichś oponentów, których możemy sobie zabić. Dałem typowi oczywiście kozę, tylko trochę za późno, bo on sobie teraz na luzie lewituje, więc musimy do niego podlecieć i spróbować go zabić. Zobaczymy, czy on się wywali. Widzę od razu, że nie będzie z nim łatwo. Dałem sobie na nim od razu lasso, spróbujemy tutaj z nim wejść do środka i od razu go próbujemy sobie oczywiście zabić. Zamurowałem tutaj, daję od razu rózgę, ale niestety się widzę nie wywalił. Zobaczymy, czy on padnie. Oby nam tutaj padł. Tutaj jest jeszcze jakiś inny gościu. Na nie, moje nieszczęście nie jest on z mojego klanu, więc oby nam nie podebrał killa, bo to jest fajny kąsek tutaj do zabicia. Tylko oby on się tutaj wywalił teraz i zabiłem go, on padł chyba od wypadku jakiegoś. Chyba widzę, ten typ wleciał w emeraldy tutaj do góry i po prostu dostałem killa. Po prostu chłop dostał za pół serca stąd, miał tak mało HP, wleciał w TM i chyba po prostu padł, więc tutaj taki totalny free kill. Spróbuję jeszcze zabić sobie tego typka, który on nas nie wyrabia, oby on też padł, ale chyba taki gracz sobie wyrobi niestety. Dobra, widzę, bije się tutaj i złapałem sobie jakiegoś gracza do kozy, dałem mu oczywiście rózgę, ale sobie wyrobił, ja sobie koksika, myślał, że ode mnie wyrobi, ja go nawet nie krytowałem, bo stałem sobie w webiku i po prostu typ od nas oddał oczywiście itemki. Spróbujemy zabić tutaj jeszcze jednego, zobaczymy, czy on się wywali, czy też wyrobi. Dobra, widzę, próbuję tutaj zabić jeszcze jednego, tylko niestety nam odleciał, było blisko do zabicia kolejnego gracza. Widzę, dopiero zaczęliśmy nagrywać odcinek, a już mamy prawie całą pełną torbę kangura, czyli naprawdę bardzo dużo dzisiaj już zabiliśmy, no i to po prostu świadczy o naszej dominacji. Dobra, widzę, przyleciałem sobie tutaj na emeraldy, oczywiście na strefie cyrkowej i próbuję zabić jakiegoś gumisia, który ma naprawdę spoczko itemki, ale niestety wzięło mi innego typa do kozy, którego sobie też spróbujemy zabić. Mam nadzieję, że nam odda i ty, no bo chłop sobie po prostu nie wyrabia. Dałem usuwacza, próbujemy go sobie szybko zabić. Zobaczymy, czy on padnie. Niestety nie mogę mu dać rózgi, bo cały czas ma dwa totemy weku, ale typ już se nie wyrabia i podkusił mi go, widzę, po prostu jakiś Steve'ek. Ktoś od nas zabija tutaj naprawdę bardzo fajnego gracza, a więc próbujemy go sobie tutaj zamurować i pomożemy zabić go naszemu. Dobra, widzę, ja już zresetowałem eventówki i lecimy od razu na Metina, który już wystartował, nie wiem, z 10 sekund temu. Myślę, że tam jest dużo ofiar ciekawych do zabicia, więc od razu tutaj wlatujemy. Zrepam jeszcze seta i nałożę sobie slot locka oczywiście na bardzo drogocenne item. Dobra, widzę, zauważyłem tutaj jakiegoś moderatora, który sobie lata, ale to nie nasz cel na aktualną chwilę. Musimy znaleźć jakiegoś bardzo fajnego gracza, który ma jakieś ciekawe itemaski. Dobra, widzę, znalazłem takiego gracza, jest to jakiś mouse 130 gwiazdek, czyli to są naprawdę spoko itemki. Najgorsze jest to właśnie, że nie mam jeszcze tego teksturpaka, no i nie widzę tutaj, kto też ma jakie itemy czasem. Ja widzę, biję tego mouse'a, który tam prawie nam oddał, on ma bardzo mało, widzę, co najlepsze serduszek i może się go nam, widzowie, uda po prostu zabić. Zaraz go sobie wezmę od razu na kozę.
Złapałem go, widzę, na kozę, czyli nam na pewno nie ucieknie tutaj poza teren oczywiście kozy. Dałem rózgę i prawie nie wyrobił. Teraz mam nadzieję, że on padł i go trafiłem jakimś fartownym hitem na końcu. Mam z niego parę części, ale chyba nic ważnego tutaj ciekawego nie było. Widzowie, no naprawdę fajnie, bo też mega dużo rankingu za tamtego typa dostałem, ale nie ma co, od razu bijemy kolejnych, tylko co najgorsze nie mam już kozy, ani rózgi, ani żadnych tutaj praktycznie takich fajnych itemów naładowanych, więc musimy sobie radzić bez nich. Dobra, widzę, prawie zabijam jeszcze jakiegoś innego gracza, który nam ucieka. Chłop ma 126 gwiazdek, czyli to też są zawsze spoko itemki. Próbuję tutaj knoknąć Flixiego, może coś ciekawego z tego będzie, no ale chłop nam po prostu ucieka. Spróbuję. Widzę, Flixi mu dał rózgę, więc mam nadzieję, że chłop po prostu się wywali i zabiłem go. Bardzo fajnie, widzę, plus 15 rankingu, z klanem As tutaj dominujemy, bo Flixi ma tą klatę, no i naprawdę to bardzo też dużo daje. Patrzcie, widzę, bije go Flixi i ten typ po prostu już sobie nie wyrabia. Knokujemy go sobie do łeba i patrzcie, typ już sobie nie wyrobił i Flixi go po prostu zabił. No chłop go zabija po prostu na dwa hity. Postanowiłem, że będę bił jakiegoś typa 129 gwiazdek, to są jakieś itemy, no 65, coś takiego, więc fajnie było, jakbyśmy go sobie zabili, bo chłop nam już prawie oddał, ale nam niestety fartownie odleciał. Idziemy, widzę, zresetować eventówki i lecimy dalej na klepę. Dobra, widzę, zauważyłem jakiegoś fajnego gracza, który ma 136 gwiazdek, to są jakieś itemy 6-8 i chłop ma słodkie jabłko, tylko nie wiem, jaki to jest klan, co najgorsze, nie wiem, czy chłop mnie nie bejtuje i to nie jest jakiś jeden z najlepszych klanów na serwerze aktualnie, więc bije się z typem i chłop użył miksturę i mi ją wywalił przed nogi, widzę, co najlepsze, więc spróbuję go sobie jeszcze zabić, ale złapałem najdroższy, widzę, jeden z najdroższych itemów na serwerze, który zobaczcie, ile dodaje serduszek, widzowie. Chłop to użył i mi to wywalił, widzę, co najlepsze, pod nogi jakiś typek losowy na incognito i mamy kolejną, widzę, Ewę do kolekcji, tylko musimy sobie jeszcze szybko kupić jakąś czaszkę, ale co tutaj się wydarzyło? To była najszybsza i najprostsza eventówka w moim życiu. Widzę, ja tutaj się biję z jakimś innym jeszcze graczem, nie dałem go na kozę, bo coś się zbugował, bo był na LC, więc łapię to jakiegoś innego gracza na tą kozę. Zobaczymy, czy on nam odda itemki. Wezmę sobie od razu ruskę do drugiej. Ja jestem dalej podniecony po tym, jak złapałem tą miksturę, bo naprawdę, no taka mikstura. Widzowie, nie dziwcie się, że się aż tak cieszę, bo ponieważ ta mikstura jest warta około 10 staków odłamków, no i jednak jestem lekko podniecony po złapaniu takiego czegoś. Jeszcze za darmożkę, no to tylko brać, ale wziąłem jakiegoś typa na lasso i mam go tutaj. Zobaczymy, czy on nam odda te maski, no bo chłop nie wie, co się dzieje. Zobaczymy, czy on się wywali, no bo chłop jest jakiś totalnym free killerem i go po prostu zabiłem. Widzę, zabiliśmy dzisiaj już naprawdę bardzo dużo graczy i wbiliśmy 8. topkę rankingów, więc idziemy zrobić opening torby kangura, plus mamy jeszcze miksturę odmłodzenia, no po prostu żyć, nie umierać. I uwaga, uwaga, widzowie, otwieramy torbę kangura i zobaczymy, co tutaj jest w środku, jakie ciekawe dzisiaj itemki zabiliśmy. My widzę tutaj od razu widzę mieczyk Ferba, hełm Pepe, buty Finasza, spodnie Finasza, tutaj jakieś elitry Pepe, no to to nie jest dużo warte, tu jakieś itemy Pepe, Pepe, Ferb, Phineas, no tutaj takie 65, 64 itemki, zawsze coś są warte i dzisiaj naprawdę mega dużo zabiliśmy. Po prostu na takich hitach ciężko jeszcze z takimi itemami nie zabijać, a jak chcecie więcej odcinków oczywiście z Box Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, napiszcie jakiś miły komentarz. No i co? A ja już się z wami żegnam, oczywiście z najdroższym itemem na serwerze, który wam dodaje, nie wiem, z 20 dodatkowych serc, który jest naprawdę giga, giga broken i dzięki niemu po prostu nie zginiecie. Więc co widzę, my się widzimy w następnym odcinku. Elo!